Święta, która żyła na przełomie trzeciego i czwartego wieku w Aleksandrii Egipskiej, jest czczona przez wspólnotę Kościoła jako dziewica i męczennica. Według tradycji poniosła śmierć męczeńską, mając zaledwie osiemnaście lat. Otwarcie krytykowała prześladowania chrześcijan za czasów cesarza Maksencjusza. Jego zaś żonę miała przekonać do przyjęcia chrześcijaństwa. Wyrok śmierci na Katarzynę zapadł po dyspucie religijnej, w której okazała się bieglejsza. Ona była bieglejsza i mądrzejsza od pięćdziesięciu mędrców niechrześcijańskich. Część z nich zdołała nawet się nawrócić dzięki jej argumentom. Cesarz, niezadowolony z takiego obrotu sprawy, skazał Katarzynę na śmierć poprzedzoną torturami. Łatwo zatem nie było. Legenda głosi, że odstąpiono od łamania jej kołem, gdyż zniszczenia tego narzędzia tortur dokonał anioł, posłany z, niebo, z niebios ku obronie wiernej Bogu dziewicy. Wyrok na niej wykonano przez ścięcie. Mówi się, że skoro święta Katarzyna Aleksandryjska nie zginęła pod kołem tortur, to z pewnością ochroni ona wszystkich przed nieznanymi niebezpieczeństwami na żelaznych drogach. Dlatego też jest to patronka kolejarzy. Cieszę się bardzo, że w naszej świątyni, gdzie modlimy się przy różnych okazjach, tu, gdzie jest też piękna tradycja szacunku do pracy kolejarzy, gdzie jest to wyjątkowe miejsce, że możemy dzisiaj modlić się, prosząc Pana Boga za przyczyną Katarzyny, która łatwo nie miała, o to, żeby było bezpiecznie na tych żelaznych drogach, ale też, żeby na ziemi wolsztyńskiej to, co jest piękną tradycją, nie zostało zaniechane. Cieszę się z obecności gości na modlitwie, cieszę się z obecności nowo wybranego pana burmistrza Wojciecha, cieszę się, ale on to chyba z obowiązku, bo kocha kolej, jest wielkim zwolennikiem, zatem cieszymy się bardzo. Może to są nowe, nowe światła dla kolei tutaj na ziemi wolsztyńskiej i w Wielkopolsce. Zachęcam Was zatem serdecznie, byście, kochani, wpatrzeni we wzór świętej Katarzyny, nieustannie umacniali Waszą wiarę, prosząc Boga, aby uczynił ją mądrą, głęboką i niezachwianą. Dojrzała wiara może bowiem nadać sens ludzkiemu życiu i obdarzyć ją Bożą głębią. Może otworzyć ją na prawdziwą miłość. W czasach kryzysu ekonomicznego i gorszego jeszcze kryzysu wartości, w czasach dynamicznych przemian cywilizacyjno-kulturowych jedynie wiara jest zdolna napełnić nasze życie i miłością, i pokojem.
Zapraszajcie więc Chrystusa do waszego życia. I tego życia rodzinnego, i tego życia zawodowego. Starajcie się też usilnie, aby wasze przylgnięcie do Niego owocowało ewangeliczną odnową relacji międzyludzkich i odważnym podjęciem służby wobec bliźnich, służby opartej na miłości. To bowiem Chrystus i dojrzała wiara w Niego czynią nasze życie szczęśliwym i pięknym. Nie muszę tego przypominać, ale powiem, pamiętajcie, że nasza praca jest drogą do zmartwychwstania. Moi kochani, są wielkie grzechy zaniedbania w różnych polach. Trzeba się modlić, aby praca nad ratowaniem tego, co wiąże się z tą piękną tradycją, możliwością pracy i do życia, które będzie kontynuacją tych ludzi, którzy budowali koleje na polskich ziemiach, żeby to wszystko nie było zaniedbane. Wielkim grzechem jest grzech zaniechania. Dlatego módlmy się gorąco i pamiętajmy, że wszelka dobra praca jest drogą do zmartwychwstania. Pięknie napisał o tym Kamil Cyprian Norwid. Bo nie jest światło, by pod korcem stało, ani sól ziemi do przypraw kuchennych. Bo piękno na to jest, by zachwycało, praca by się zmartwychwstało. Każda ludzka praca jest godna szacunku i ma swoją wartość, bo wykonuje ją człowiek. A jeśli jest to jeszcze praca tak społecznie doniosła, jak wasza, drodzy pracownicy kolei, to tym bardziej. Wszak służycie sprawie komunikacji między ludźmi, ludzie korzystają z waszej pracy, by docierać do celu, jakim jest dotarcie do miejsca pracy, szkoły. Podróżują, nawet jeśli są to dwa przystanki, aby spotkać się z innymi ludźmi. Podróż pociągiem to też niezwykła frajda i radość dla dzieci, a radość dziecka to jest, to jest ta prawdziwa, to jest ta szczera. Wasza praca jest wyjątkowa, bo ułatwiacie i umilacie czas wielu ludziom. A że ktoś czasem narzeka, to trudno. Nie na wszystko mamy wpływ. Zapytano przypadkowych ludzi, czy lubią jeździć pociągami. Niektóre odpowiedzi brzmiały następująco. Lubię. Jako dziecko bardzo często jeździłam pociągami i chyba dlatego tak mam. Nie przeszkadzają mi spóźnienia, można przynajmniej w spokoju książkę przeczytać. Inna wypowiedź: bardzo lubię jeździć pociągiem, nieczęsto mi się zdarza, sześć osiem razy do roku, ale lubię.
Uwielbiam jeździć pociągiem, jest to dla mnie czas na czytanie, przemyślenie pewnych spraw oraz można trochę się zdrzemnąć. Wolę pociągi niż autobusy. My mamy specyficzny temat w Olsztynie, związany z tradycją, z piękną historią. Modlimy się dzisiaj w tej farze, gdzie modlą się różne stany i modliły się różne stany, aby Bóg pobłogosławił, aby to, co jest wielką nadzieją i marzeniem, dało się uratować. Abyśmy nie umieli żałować, że zabrakło nam determinacji. Czyńmy wszystko, aby Boże błogosławieństwo było nad tymi planami dotyczącymi tutaj tych spraw na ziemi wolsztyńskiej. Moi kochani, drodzy czciciele świętej Katarzyny, w dążeniu do świętości najważniejsza jest modlitwa. Od modlitwy trzeba rozpoczynać. Przytoczę historię księdza, który opowiadał o jednej swojej podróży pociągiem. Mówił, przed laty jechałem pociągiem z Poznania do Krakowa. Kolejarz sprawdzający bilety widzi, że stoję na korytarzu. Wydobył różaniec z kieszeni i pokazał mi go. Dodał, proszę księdza, po wykonaniu moich obowiązków na służbie zawsze sięgam do kieszeni i odmawiam różaniec. To taka prosta modlitwa. Ten kapłan miał w pamięci rozradowaną twarz tego pracownika polskich kolei państwowych. Jak widzimy w życiu naszym, modlitwa, szczególnie Eucharystia niedzielna, jest najważniejszym momentem w całym tygodniu. Uczestniczenie w niej to nie tylko obowiązek, ale wielka szansa poukładania swoich najbardziej trudnych i skomplikowanych spraw. Słowo Boże rzuca nam nowe światło na naszą codzienność i wtedy lepiej rozumiemy nasze chrześcijańskie powołanie. Dzięki modlitwie można przejść przez wiele trudności, rozwiązać dylematy, których zapewne w waszej pracy nie brakuje. Wasza dzisiejsza obecność na mszy świętej jest potwierdzeniem tego, że w waszym życiu wiara jest czymś niezbędnym. Dawajcie zatem każdego dnia żywe świadectwo wiary, tak jak wasza patronka święta Katarzyna. Módlmy się, aby nie przyszedł czas, kiedy zapomni się o tradycji kolei na ziemi wolsztyńskiej. Módlmy się o to z szacunku dla tych, którzy budowali koleje, którzy sprawiali radość tym ludziom, bo dzięki temu podróże zmieniły się, tak jak dzisiaj mówią to obecni pasażerowie. Módlmy się, aby nie tylko widziano Same pieniądze, ale żeby widziano coś więcej. Święta Katarzyno, patronko nasza, weź nas w opiekę, Panno mężna, uproś nam stałą wiarę, abyśmy podobnie jak Ty mogli świadczyć przed ludźmi o Bogu. Czuwaj szczególnie nad tymi, którzy pracują w kolejnictwie i wyproś błogosławieństwo Pana dla ich ciężkiej pracy, dla ich rodzin, chroń od wypadków wszystkich kolejarzy i tych, którzy korzystają z usług kolei. Amen.